Dzięki. Oj, przepraszam.
Ej. Prawy max do lewy dziewięćdziesiąt przechodzi w prawy czy długi nie ciąć.
Jak to tam jest?
Prawy max do lewy dziewięćdziesiąt przechodzi w prawy czy długi nie ciąć, przechodzi w lewy dziewięćdziesiąt.
No dobra. Dobrze, to mi musisz to powiedzieć tak dobrze, ładnie.
Powiem ci spoko, spoko. Nie ma sprawy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! Prawy max do lewy dziewięćdziesiąt, przechodzi w prawy trzy długi, nie tnij, przechodzi w lewy dziewięćdziesiąt, max. Lewy przechodzi w lewy dziewięćdziesiąt, max. Pięknie. Szybka szykana od lewej. Szybka szykana od lewej. Trzymaj lewy. Prawy dwa kulą nie tnij. Prawy dwa kulą nie tnij, pięćdziesiąt, do lewy hak śmiało. Oj. Lewy hak śmiało. Lewy hak śmiało, tak. trzysta. Do szykana hak od prawej. Szykana hak od prawej. Ona jest taka długa dosyć. Ojebać. dwadzieścia. Masz lewy max do osiemdziesiąt, do szykana od prawej hak. Do prawej max z uwagą nie tnij na shooter. Prawy max z uwagą nie tnij na shooter. pięćdziesiąt. Na osta. Do lewy dwa nie. Do lewy dwa nie tnij. pięćdziesiąt. Prawy max nie tnij. Dobra. Prawo, prawo.
Ładnie, to teraz do jednego.
No, ale nie wiem, czy on tak odkleił ten film. Znaczy no, ten film. Zahamować motora? Do światła jechać.
Cały czas.
Tak?
Aha. A jak wcześniej mieli?
Gorzej. Nieźle macie.
Dobra, dzięki.
Tak, ale poszliśmy na jednym zakręcie do prosta, bo flik nie, nie, nie skleił. A ciekawe, że jeszcze lepiej. A oni dobrze jeżdżą, bo oni już któryś rok jeżdżą.
No jeżdżą. Ale to czasami się ma farta.
No pewnie, że tak.
Dokładnie. Dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Zajebiście. Ja, ja by nie odkleił, to ja. A, no, kamerę.